Witam Was serdecznie. Zapraszam do wysłuchania prognozy na lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty dla zodiakalnych wodników. To będzie czytanie ogólne. Jeżeli ktoś natomiast potrzebuje czytania indywidualnego, zachęcam do kontaktu. Przypominam jak co miesiąc, że takie czytanie indywidualne można również wygrać. Wystarczy umieścić komentarz pod filmem i dopisać słowo konkurs. Płynnie przechodzę do Waszego czytania i zaczynamy. Wodnik w lipcu. Wy w tym miesiącu. Eee, nudzić się raczej nie będziecie, bo jesteście bardzo zdeterminowani. Bardzo zdeterminowani, żeby zmierzać do przodu, żeby osiągać cel. Być może podróż jakaś, być może yy, pójście w jakimś kierunku, który gdzieś tam Was yy, pociąga czy interesuje. To jest w ogóle karta raka, słońce jest w raku, to jest dosyć spójne. Czy Wy się w tym czujecie dobrze? Myślę, że niekoniecznie musicie się czuć źle, ale pokazuje się tutaj, że mm, jesteście zdecydowani i wiecie, czego chcecie. I tu jest duże przyspieszenie, muszę powiedzieć. Wyzwania dla Was na ten miesiąc. Siódemka buław. Umiejętność asertywnego zachowania, bronienia swojego zdania, y, takiego mm, bronienia też y, swojej przestrzeni, y, stawiania granic. Y, to jest, słuchajcie, y, bo te karty, ta talia, to jest nowa talia, troszeczkę będę o niej no, tam w niektórych momentach wspominać, to jest Mars w lwie. Jaki jest lew? Pewny siebie. Mars działa, on walczy, on idzie do przodu, on się nie zastanawia. Więc to jest co? Kto, coś nie po mojemu, to, to ja tutaj od razu ja atakuję. Nie o to chodzi, żeby atakować, bo w siódemce buław jest raczej taka samoobrona. Czyli dopiero jeżeli ktoś by ewentualnie chciał przekroczyć nasze granice, to mówimy stop. I to jest wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Co było w przeszłości? Kapłan. Kapłan to jest byk, to jest hierarchia, to jest coś bardzo praktycznego, dlatego że to może być osoba też, która gdzieś tam w hierarchii jest wysoko, nad nami na pewno. Może to być szef, ale to może być też członek rodziny, rodzic, nie wiem, dziadek, który, z którym się liczymy, którego szanujemy, którego uważamy za autorytet.
I to jest właśnie takie praktyczne też podejście i też takie skupienie się na posiadaniu. Byk lubi posiadać, byk lubi komfort, lubi mm, być zabezpieczony materialnie, tak? Więc tutaj, no jak na razie się pokazują takie karty dosyć mocne. Jest bardzo możliwe, że gdzieś tutaj pracy szukaliście, albo może ktoś was yy, gdzieś tam protegował, bo to też jest taka osoba dosyć, yy, która ma szacunek, uznanie i w związku z tym może właśnie gdzieś tam kogoś zaproponować, tak? Komuś tam yy, pomóc. Przyczyna obecnej sytuacji to jest dziesiątka buław i słuchajcie, dziesiątka buław może, może mówić o przepracowaniu, o przeładowaniu, o przemęczeniu, może też mówić o przeprowadzkach, więc powiedziałabym, że tutaj z tą kartą to może być rzeczywiście jakaś podróż, jakieś, jakaś zmiana miejsca, na stałe lub nie, ale, ale to jest też zmiana miejsca. Dziesiątka buław natomiast mówi o tym, żeby się nie przepracowywać, żeby nie brać wszystkiego na siebie. Czy ja znam wodniki y, aż na tyle, żebym powiedziała, czy są, y, czy są pracoholikami? Jeżeli tak, no to mówię, ta karta pokazuje pracoholizm, że ja muszę wszystko zrobić jednocześnie i jeszcze na dodatek sama i jeszcze po prostu zdążyć do soboty, tak? To jest coś takiego i można paść pod tym ciężarem. Oczywiście to nie musi być fizyczna praca, to może być po prostu wzięcie na siebie zbyt wiele odpowiedzialności. O czym myślicie? Umiarkowanie. O tak. Chcielibyście wreszcie odpocząć, zrozumieć coś, mieć czas na przemyślenia, bo to jest karta strzelca, strzelec to jest filozofia, religia, yy, uczenie się, obce kraje, bo tu, tu może być wyjazd, tu może być wyjazd zagraniczny. Yy, to może być nauka języków obcych, tak? Więc gdzieś takie rzeczy Wam tutaj chodzą yy, po głowie, żeby, że macie potrzebę zrozumienia czegoś, ale też takiego wyciszenia się i zadbania o swój komfort yy, na zasadzie takiej jak dba strzelec, czyli strzelec robi tak, żeby jemu było dobrze, wygodnie, a nie tak się tutaj zapracowuje. Co w najbliższym czasie? No i słońce. Myślę, że niektórzy będą po prostu wyjeżdżać i już takie tutaj urlopowe mi się pokazują klimaty. Słońce to też jest radość, optymizm, witalność, ciepło, beztroska, zabawa. No to jest jedna z najlepszych kart w tarocie, tak? Więc pięknie się to pokazuje. Pięknie to jest mm, energia radości. My byśmy chcieli zawsze, żeby nam słońce wchodziło w horoskopie. Zresztą umiarkowanie też. No to jest fajna energia. Zadowolenie, taki balans. Wasze nasta- Nastawienie, no zobaczcie, no dwie najlepsze karty macie. I to też jest wielkie, wielkie arkana. Słuchajcie, uwaga. Wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana, wielkie arkana. Co to znaczy? Że te sprawy, ale bardzo dobre, wielkie arkana, ale bardzo dobre, że te sprawy, te sytuacje, które się tutaj zaczynają, to nie jest tylko na lipiec. To są sprawy bardziej długoterminowe. To są sprawy, które gdzieś tam konsekwencje swoje, czy jakby dalszy ciąg będą miały w ciągu kilku miesięcy. To nie jest tylko na teraz. Czyli niektórzy mogą na przykład wyjechać na wakacje, ale potem stwierdzą, ale tam jest pięknie w tym kraju, bo to jest, są obce kraje. Mm, a może się tam przeprowadzę, może tam dłużej zostanę. A miałam wyjechać na dwa tygodnie, ale jednak zostanę miesiąc, bo mi się tak podoba. Jestem tak optymistycznie nastawiona. Mało tego, gwiazda to jest wasza karta, karta wodnika. Tu mamy lwa, tu mamy raka, tu mamy byka, tu mamy strzelca. Yy, jeśli chodzi o znaki zodiaku. Ale to jesteście wy i to jest nadzieja, to jest szczęście, to jest yy, spodziewanie się najlepszego. Bardzo fajnie, bo jeżeli my jesteśmy w takiej energii, to też przyciągamy lepsze rzeczy, dobrą radość. Wasze otoczenie, myślę, że was skłania takie, do takiej aktywności, do takiego... Macie kogoś, kto taki entuzjastyczny jest i on zaraża tym entuzjazmem. Dlatego może się takie rzeczy pokazują. To są znaki akurat ogniste, wy się z ognistymi znakami bardzo dobrze rozumiecie. To jest ktoś, kto zachęca do, now-, do jakby robienia czegoś nowego, do jakiegoś rozpoczynania, do jakiejś pasji, zajęcia się czymś, do takiego zapoczątkowania. Mm, rób coś, to może być fajne dla ciebie, zobacz, to może cię cieszyć, tak? Super. Czego się nie spodziewacie? Czego nie widzicie? Rycerz mieczy to jest wasza energia, absolutnie znaki powietrzne, bliźnięta, waga, wodnik. To jest szybkie myślenie, szybkie działanie, pęd, takie, no, z tą dziesiątką buław. I to, to jest za szybko, to jest za dużo, to jest zbyt intensywnie, to jest mm, już, natychmiast. Tu, tu proszę tak sobie to wziąć pod uwagę, że może nawet jak chyba jak o tym mówię, to już słychać tą taką nerwowość, bo to jest ktoś, kto chce już, on, on po prostu jest taki impulsywny, on jest taki zdeterminowany, on chce szybciej, on chce, on może być trochę sfrustrowany tym, że to nie idzie szybko tak, jakby chciał, bo tu się bardzo dużo dzieje. Rezultat.
No. Żądza, chciałam powiedzieć pieniądza, może i tak. Może i tak być. Żądza, diabeł, uzależnienia, yy, trudna energia, toksyczna. Pędzimy, chcemy na siłę coś mieć. Yy, chcemy posiadać, chcemy zdobyć, yy, nie możemy się uwolnić od czegoś. To jest, to jest coś, co nas trzyma na łańcuchu. To po prostu my już, teraz, natychmiast, ja to chcę. Więc mimo tych dobrych energii może być tak, że y, przesadzicie i to jest delikatne słowo. To jest delikatne słowo. Muszę powiedzieć, że mm, poznałam jakiś czas temu panią, która tam pewną usługę kosmetyczną wykonywała <laughs> na, na mnie. I ona właśnie, ona nie jest absolutnie wodnikiem, ale ja <laughs> widzę ją w tym. Ona po prostu tak dużo pracuje i wrzuca non-stop jakieś posty i, i jest zainspirowana i jest taka nakręcona. I to jest właśnie to, że to jest żądza posiadania. Ale to posiadanie nie musi chodzić o pieniądze. Chcę posiadać, czyli po prostu, nie wiem, ty musisz być mój. Tu akurat nie ma o związkach, ale od razu mówię, że to też. Albo właśnie chcę się tak szybko dorobić, więc się przepracowuję. Albo na przykład chcę ten dom w Hiszpanii, więc po prostu, nie wiem, zarżnę się, żyły sobie wypruję, ale ja chcę już. Więc takie trochę tutaj jest alert. I koziorożec. Kolejna karta Wielkich Arkan. Zobaczcie, ile macie Wielkich Arkan. To się, to będzie się w czasie dłużej wszystko realizować. Dopytuję. Rydwan, dwójka kielichów. To może być współpraca. Może też chodzić o relacje, ale ja tutaj jak na razie żadnych kart takich związkowych nie widziałam, miłosnych nie. Ale może chodzić też o relacje, bo no też jest w ogóle Wenus w raku, więc, więc wiadomo, znaki, znaki wodne to tu są uczucia, miłość. Więc może być tak, że gdzieś tutaj jakiś rak się w ogóle pokazuje i, i takie mm, sprawy uczuciowe, miłosne. Dlaczego się ta dziesiątka buław pokazała? Nowe, nowe, Boże, nów księżyca, to są nowe początki. Mm, żeby coś zacząć, żeby... Bo wy wysyłacie do wszechświata yy, wasze zapotrzebowanie, tak? Nów księżyca są nasze intencje, czego my chcemy. I żeby to zdobyć, wiecie, że samo z nieba nie spadnie, no to po prostu robicie wszystko, żeby do tego dojść. Ale to jest takim kosztem. Takim kosztem przemęczenia, może być to fizyczne przemęczenie, może być po prostu Takie przemęczenie, że my no, nie mamy siły, bo za dużo tego jest na głowie, po prostu na głowie za dużo, tak? No i dlatego może myślicie o odpoczynku. Śmierć. Kolejna karta Wielkich Arkan. Tu coś trzeba zmienić, słuchajcie. To trzeba troszeczkę będzie się chyba wy, mm, wyciszyć, uspokoić, jakiś balans złapać. Bardzo dużo kart Wielkich Arkan, słuchajcie. Mm. Ta karta nie jest kartą Wielkich Arkan, bo są takie dodatkowe karty księżycowe, ale gdyby była, to też Wielkie Arkana. Ale karta śmierci mówi o tym, że tu coś trzeba zmienić. Skorpion, strzelec, rak, byk, koziorożec, lew, wodnik. Bardzo dużo macie Wielkich Arkan i bardzo dużo tutaj tych znaków się pokazuje. No dobra, lecimy dalej. Nie chcę was zniechęcać, ale tu widzę jakieś przeciążenie. Królowa Kielichów. Może i chodzić o relacje. Może chodzi o relacje. Jeszcze jedna rzecz. Ktoś może bardzo chcieć dziecka. To jest matka. Księżyc to są, to jest ciąża. Może ktoś chcieć bardzo dziecka. To jakieś nieliczne przypadki mogą być, ale generalnie Królowa Kielichów to jest nie, jakby niczym niewarunkowana miłość. Do kogo jest niewarunkowana, bezwarunkowana miłość? Tylko do dziecka. I to jest także zakochanie takie, że nie wiem, może wszystko wskazuje na to, że to nie jest dla mnie, że to jest dla mnie za ciężkie, że ja za dużo robię sama w tej relacji, ale ja w to idę, bo ja chcę i, i koniec. Ja, to jest, to jest piekielne przyciąganie, piekielne. To są w ogóle relacje karmiczne. O ile w tym rozkładzie, w tym układzie, w tym, w tym połączeniu wygląda to dobrze, o tyle jak już się pojawia diabeł, to już nie wygląda dobrze, bo to jest miłość, która nas zaślepia. To jest miłość, która uzależnia. Kajdany, dosłownie kajdany, łańcuch. Kim jest paź buław? Magik. Ktoś was może bardzo oczarować. Ktoś was może zwodzić. Ktoś was, wam może zaproponować jakąś współpracę. Właśnie jakieś kupno czegoś. Zagranica mi się tu pokazuje. Yy, tak wam może naopowiadać, co to w ogóle może być, jak to może być cudownie, że wy yy, po prostu pójdziecie w to jak w dym.
Słuchajcie, jakby tak oddzielnie te karty poukładać, to one są dobre, a na koniec wychodzi ten diabeł. I tu wychodzi ta determinacja, ta taka chęć, że ja chcę już, że ja muszę. Ten, bo rycerz mieczy to słuchajcie, to jest taki rycerz, który siada na konia, wymachuje tym mieczem i po prostu nieważne co jest po drodze, on zadepcze, on, on gdzieś po drodze tutaj, wiecie, niszczy, ale on pędzi, bo on takie ma parcie, takie, ojej, słuchajcie, aż, ja nie wiem, czy to słychać chyba w moim tonie głosu, świat. Macie straszne parcie na sukces. Przypomina mi się znowu ten, no, ten, ten przykład, który dałam. Słuchajcie, aż muszę sprawdzić, bo robiłam też rozkład dla tej osoby. Aż muszę sprawdzić, czy nie ma wodnika gdzieś, bo to jest coś, ja mam aż ciarki, słuchajcie. To jest niesamowita żądza czegoś, osiągnięcia. Może to być wyjazd zagraniczny, przeprowadzka, kupno nieruchomości za granicą, albo koniecznie chcę wyjechać za granicę, bo ja, nie wiem, ktoś tam, komuś będę coś udowadniać, ja się teraz za, zarobię, zarobię się, nie wiem, ale ja na tą wycieczkę, na te Seszele zarobię. Choćby to miały być trzy moje pensje i ja nie będę przez te trzy miesiące, yy, kurczę, jeść, tylko będę odkładać. Taką tu widzę energię. Uff, chyba aż się... Widzicie, jak to energetycznie wpływa? Rada dla Was. <clears throat> Aż normalnie tchu mi brakło, aż mi w gardle tutaj. Rada dla Was. Zaplanuj, pomyśl, co wybierasz. Zaplanuj. Ale słuchajcie, to jest Mars w Baranie, a Mars w Baranie się nie zatrzymuje. Natomiast jedno, co tu jest dobre, bo te karty mają takie dodatkowe tutaj jeszcze informacje. Zaplanuj. Nie pędź bez opamiętania. Ten pędzi bez opamiętania, z tym mieczem wybije, wywija, a to jest energia barana, po prostu pędzi na oślep. Więc nie pędź, zaplanuj. Uff, wszystkiego dobrego Wam życzę. Udanego miesiąca i pozdrawiam.